Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj postanowiłem wybrać się na festyn przygotowany przez województwo pomorskie z myślą o uchodźcach. Spodziewam się, że większość osób to będą osoby z Ukrainy. Impreza odbywa się przy bramie numer 2. Sądzę, że warto tam zajrzeć i zobaczyć, cóż to nasze lokalne władze robią właśnie dla uchodźców. Okej, zacznijmy od tego, że jesteśmy przy bramie numer 2. Tutaj mamy sponsorów pomorskie UE, jakieś tam gadżety. A, czyli tak, mamy Kopernikus. Przepraszam, a skąd te kupony można dostać?
Można rozmalować
Aha.
można jeszcze coś zrobić.
Aha, rozumiem, ale nie za darmo, nie dają.
Nie.
Okej, czyli coś trzeba zrobić. Okej, dziękuję bardzo. O, mamy. Trwa robienie sieci rybackich. A co to jest, proszę panią?
To jest dla воїнів.
A, dobrze, to już wiem. Jak do maskowania, to...
Tak.
No bo to wygląda trochę jak sieć, ale to jeszcze rozumiem, te elementy takie maskujące przyjdą do tego. Rozumiem. To się okazałem, że się nie znam po prostu. Ale się wypowiem. To już ile takich żeście państwo zrobili takich elementów? Ile metrów? Będzie sporo, co? Tak, dużo metrów, okej. Dzień dobry. A co to jest?
To jest nasza wizytówka. Już odprawili w Ukrainę na Cherson trzy siatki rozmiarem 3 na 4.
3 na 4.
Tak, metrów. Później pojechała jeszcze.
Długo wam to zajmuje przygotowanie takiej siatki?
Wiem, ile taka jedna siatka, 10 na 12 metrów, my robili jej miesiąc.
O, no to dużo, no długo.
Tak, to bardzo taka duża, jak ja mówiła, że my możemy jakąś wiosku schować, żeby Rosja jej nie zmogła znaleźć.
Okej, okej, dobrze. I wszystko, i kto to dostarczył później?
Tak. To ja zaczęła, to mi pani powiedziała, z której my wypadkowo poznali na placu zabaw z dziećmi.
Aha.
I ona powiedziała, że ona to robi jedna sama u swoim mieszkaniu, rozbiera nitki i później robi takie siatki.
Jasne.
I od.
No to bardzo fajnie, no to...
Tak, a teraz już mamy taki objem, mamy ludzi, którzy przychodzą nam na pomoc. Bardzo dużo Ukraińców znaleźli siebie tu, znaleźli, poznali, przyjacieli już znaleźli i to bardzo cieszy.
Aha. Potrzebne są takie imprezy?
Potrzebnie, bo bardzo ludzi, którzy tu zostali jedni, oni przyjechali ze swojego kraju, nie mają przyjacieli, nie mają koleg, z kim nawet wypić kawę u wieczory.
Aha.
Coś pogadać, powiedzieć, jak życie teraz tu w Polsce, bo zostali taki jedni u swojemu i wszystko.
Tak. Rozumiem.
I teraz to tu dziewczyny Już chodzą na spacery razem, dzieci razem mogą jakoś pogadać, bo też tak pracujemy w domiki Ukraińca na Aksamitnej
Aha, tak.
Co tydzień u niedzielę z 13 do 6 i dużo dzieci przychodzą z dziećmi.
Aha.
I dzieci bawią się, póki pracują
Okej, wszyscy pomagają sobie.
Tak.
No to super, ja się bardzo cieszę, bardzo mi się to podoba ta inicjatywa.
Bardzo.
Ja na początku powiedziałem, że to jakaś siatka rybacka, ale dopiero później wpadłem na to, że panie mi tu wytłumaczyły, że to maskownica na front.
Tak, trochę powiedziała. Tak, bo ta siatka, która leży, to jest rozmiar 3 na 4 metry i już jutro ona pojedzie razem z dziewczyną na Ukrainę, żeby pomagać naszym facetom, który teraz jest na wojnie.
Tak. Świetnie, bardzo ładnie, dobrze. To jeszcze.
Bardzo chciałabym podziękować Państwu, bo Polska bardzo dobrze nas przyjęła. Bardzo wiele ilość Polaków, którzy wiem, co ja robię, nam pomaga takimi workami.
Aha.
Bo jest takie, nie wiem jak to, przedsiębiorstwo, które zajmują się kawą zieloną.
Aha. Tak.
I ja im piszę i oni nam nadają takie worki za darmo.
O, super.
Tak, i ja bardzo wdzięczna wszystkim ludziom, którzy nam pomagają.
Dobrze, to ja się cieszę bardzo. Również, proszę.
Kacia.
Cześć, witam, dzień dobry, cześć.
Co słychać u ciebie?
No, wszystko w porządku, ale chciałem zapytać, jak się Państwu tutaj podobało.
Bardzo.
Fajnie, wiesz?
Jak to jest? Jesteście za tym, żeby przyjmować tych z Afryki, tych uchodźców, czy...
A niech powie tylko, że tak, to w łeb dostanie.
Ale słuchaj.
Chwileczkę, każdy ma swoje zdanie.
A pani mówi, że nie.
Pana, ja w Szwecji jestem więcej niż w Polsce.
Pan nagrywa?
I wie pan co? Tych, co mówią, że tak bym do Szwecji wysłała, do Sztokholmu.
Tak? Ale to co się dzieje w tym Sztokholmie?
A co ostatnio było? Ciapatych pełno, Murzyni nie, ale ciapaci.
Dużo jest. Oni są niebezpieczni, pani mówi. No dobrze.
Na mnie nikt nie chciał napaść, no a to nie wiem, wie pan.
To dajmy się panu teraz wypowiedzieć. To co pan myśli o tym?
Powiem szczerze, to zależy wszystko od punktu widzenia, nazwijmy to tak.
No.
Powiem szczerze, wspierajmy ich, tak? Ale nie...
Ale kogo?
No, nie, ja mówię o nie Ukraińcach, ja mówię ogólnie teraz o uchodźcach.
Tych z Afryki i tych imigrantów. Ogólnie.
Nie chcę tutaj faworyzować nikogo.
Tak.
Bo proszę pana, jak będziemy wspierać tego, to wspierajmy następnego, a nie tylko jedną.
No.
I dlatego o to mi chodzi, proszę pana, nic więcej.
A pani, jakie jest zdanie na ten temat? Czy powinniśmy przyjmować uchodźców tych, robić referendum, pytać się społeczeństwa, czy chcemy przyjmować tych uchodźców z Europy Zachodniej?
Wie pan, trochę ich dużo jest.
Wschodniej chciałem pan powiedzieć.
Nie, zachodniej, ja
Że tak powiem, proszę pana,
A, mówi to dobra, dobra, okej,
mówię o tych tam z
może ja wie pan,
dobra.
Niemiec i tak dalej,
czy
Dobra, rozumiem. Dobra.
bo to też...
referendum, może i tak, żeby niech się społeczeństwo wypowie i zobaczymy, kto jest, czy 80% jest za, czy nie.
No.
To musi być 80%, wtedy możemy przyjmować.
Tak, dopiero, tak. Wie pan, ale też to są koszty tutaj.
Nie, no bo tylko proszę pana, niech pan zrozumie to z jednej strony, że u nas to jest tak jak chorągiewka. Jak to, to robimy to. Ja pamiętam, byłem na takim pierwszym pikniku, nie wiem, czy pan pamięta ten piknik.
Nie, ja nie byłem na pierwszym pikniku.
No, ja byłem na pierwszym pikniku, wspieraliśmy Rosję. Potem wybuchła pandemia.
Rosję wspieraliśmy.
Znaczy Rosję, nie mówię Rosja ogólnie, tylko mówię Rosja jako Rosja, bo po prostu to w XIX.
A w którym to roku było, kiedy myśmy... A w 19 myśmy tu Rosję wspierali?
To znaczy wspieraliśmy Białoruś, Rosję i tak dalej. Nie było tej
Aha, no tak.
To Białoruś, ale nie Rosję.
napóru tego, byli Ukraińcy, pracowali w stoczni i tak dalej, ale dążę do tego, nie chodzi, żeby tutaj wszystkich, ale mówię głównie tu było Rosjan dużo.
To wszystkich, tak. Aha.
O to chodzi. Nie chodzi, żeby tutaj, wie pan, faworyzować ich, tylko była przewaga. A dzisiaj robimy coś innego. Przewaga jest Ukraińców, ja rozumiem, niech będzie, bo ich jest dużo i mają wojnę, ale z drugiej strony też niech też wspierają, państwo coś zrobi, bo tutaj, widzi pan, to jest piknik samorządu tego.
Tak, samorządu województwa.
Bo, no.
Ja to doskonale rozumiem, no tylko...
I dlaczego my
Dobrze, to już reasumując. Przyjmujemy tych z Afryki u nas?
wszystkich, wszystkich bez wyjątku.
Nie.
Tak? A pani nie.
Ja uważam, że trzeba wszystkich.
Dobra. Czy uchodźcom trzeba pomagać?
No wypada pomóc.
Wszystkim równo?
No znaczy się, oczywiście, ja nie jestem, jak to się mówi, jestem, żeby pomóc.
U nas się różnicuje trochę tych uchodźców.
A tych uchodźców, nie, ja jako Ukrainy nie liczę uchodźców, jako po prostu, ale tamtym trzeba też pomóc.
To są nasi ludzie, rozumiem.
Wiadomo, nie każdemu, nie tego, ale trzeba przyjąć przepraszam, i odesłać, jak nie ten. No dlaczego referendum? Więcej przyjmują niż Unia narzuca. Nie? Interesuję się trochę, mam 79 lat. I jestem, no, myślę, że tego, no różnie bywa. Dla mnie akurat jest tak, nie wiem jak pan, wiem, że czuję, że nie.
Rozumiem. Ale nie, to nie ma w ogóle kompletnie znaczenia, tylko się zastanawiam, czy powinniśmy tak samo pomagać tym uchodźcom, którzy przybywają do Europy z Afryki i tak samo jak tym z Ukrainy.
<laughs> Dobra, ale przyślą nam 2000 sztuk. Tak brzydko się wyrażę, nie?
Tak.
I na to Unia daje pieniądze. Jakby nasi wystąpili, żeby więcej dali pieniędzy za Ukraińców, też by dostali, ale czemu nie występują?
No bo dostali tylko 200 euro.
Tylko, ale mogą wystąpić teraz nawet, że jeśli mamy przyjmować, to dajcie tyle samo, co tym, nie? Zgadza się?
Aha. No dobrze, to jakby...
No, rząd, dla mnie to trochę z opóźnieniem działają albo wcale.
Aha, ale generalnie to by pan przyjął tak samo jednych i drugich?
Tak,
Nie miałby pan, bo tam...
nie mam warunków.
U nas nie ma warunków?
No warunków nie mam, żebym w domu przyjmował.
A nie, ja nie mówię w domu, tylko generalnie do Polski.
No takiej ilości to na pewno nie, no ale te 2000 sztuk, to co to jest w stosunku do 1,5 miliona, nie? W stosunku do tych, co Orlen przyjmuje do pracy.
A Orlen przyjmuje jakiś do...
A nie? To pan nie wie?
No tam...
Całe osiedle wybudowali.
A to ja słyszałem, że bo Orlen dementował tą, że wszyscy są na kontraktach legalnie tutaj.
O! No dobrze, tego tak samo jak przyjmie te 2000, to jest w ten deseń, że przyjmuje i weryfikujemy i odsyłamy, jeśli nie pasuje, a do pracy nadaje się czy do czegoś, proszę bardzo.
Nie referendum. Owszem, niech będzie, ale
To dobrze, ale dobrze, to jeszcze raz, zacznijmy. To jak pan myśli, to referendum, które rząd chce przeprowadzić, obóz rządzący w tej chwili, czy to jest dobry pomysł?
tak,
No, przynajmniej byśmy poznali, jakie są opinie społeczne, bo my nie znamy tak naprawdę.
tak, ale proszę pana, ale to już tak polityczny jest, że chcą wybory razem z wyborami do Senatu, Sejmu i tak dalej.
No, ale to jeszcze nie jest powiedziane, no.
Ale jest
Ale to jest gra polityczna, nas gra polityczna nie interesuje.
tak, a my powinna to być szczera odpowiedź, oddzielnie, wydasz pieniądze oddzielnie. Chcesz?
Ukraiński i polski. Także zachęcamy. Dobrze, spodziewam się, że do swojego przyjaciela przyjdziemy trochę później, ponieważ on teraz zajęty, ma tyle spraw na głowie. A skorzystamy z możliwości i spróbujemy nadal kontynuować nasz program artystyczny. I teraz na tą scenę zapraszam.